Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym poradniku dotyczącym programu YouTube Downloader HD, dzięki któremu możemy pobierać sobie, nie wiem, filmiki, jak i grze piosenki z YouTube'a. Więc tak, na początku w zakładce download ustawiamy jakość, jaką chcemy tam. O, tutaj macie pomoc i aktualizację. Następnie, gdzie macie napisane video URL, wklejacie link z filmikiem lub z piosenką, którą chcecie pobrać. Wklejacie go tutaj, na ten pasek. Następnie save to to nasz folder docelowy, klikamy browse, wybieramy, gdzie nam ma się zapisać. I następnie klikamy przycisk download. Czekamy, aż nam się pobierze, to będzie czas pobierania, tu status. I gdy nam się pobierze, wyskoczy nam komunikat download end, czy coś takiego. I wtedy będziemy mogli sobie się cieszyć daną piosenką lub filmikiem, który sobie pobraliśmy. Program jest bezlimitowy, można go używać cały czas. Czym większa jakość, zapomniałem powiedzieć, tym dłużej się pobiera filmik, więc ja ogólnie tak sam pobieram w 720, nie? W jakości. Bo tam między 720 a 1080 dla mnie nie robi wielkiej różnicy. Ja sam nagrywam 720. Więc, kurde, język mi przyplącze. Po co nagram w 720, szybciej mi się zrenderuje niż w 1080. Mała różnica między jakością stanie. Więc tak, ja się będę z wami żegnał. Mówił Devil. Żegnajcie.